Sztuczna inteligencja w przypadku leczenia niepłodności, no to jest takie narzędzie wspierające lekarzy w podejmowaniu jak najlepszych decyzji. Czyli myślimy tutaj rzeczywiście o takiej kolaboratywnej sztucznej inteligencji, gdzie sztuczna inteligencja to jest w jakimś sensie takie dodatkowe oko, taki asystent, który doradza lekarzowi, jak podjąć lepiej te niektóre decyzje. Tak? Bo to nie mówimy o całym procesie leczenia, tylko o pewnych specyficznych zadaniach, które albo są czasochłonne, albo rzeczywiście wiemy, że sztuczna inteligencja może dobrze doradzić. Tak? I w naszych badaniach, które prowadzimy w firmie, widzimy to, że rzeczywiście lekarz, któremu podsuniemy pod rękę, tak, takie wsparcie w postaci sztucznej inteligencji, które czasami coś innego zasugeruje, może jakiś pomysł, może coś innego zobaczy, no on dzięki temu podejmuje lepsze decyzje, tak, ma więcej czasu, może jest mniej zestresowany. MyFertility rzeczywiście tworzy takie główne dwa produkty, tak, które już teraz otrzymały certyfikację taką europejską medyczną, znaczek CE w ramach tej certyfikacji MDR, czyli urządzeń medycznych, i one są nakierowane na dwa aspekty. Tak? Po pierwsze oceny potencjału rozwojowego embrionów, na szansy, czy dadzą zdrową ciążę po implantacji, a druga rzecz, drugie rozwiązanie to jest wsparcie lekarzy w wykonywaniu takiego badania rezerwy jajnikowej, tak? Gdzie liczymy i mierzymy pęcherzyki antralne w jajnikach, z których powstają następnie jajeczka. Więc tak jakby dobre przeprowadzenie obydwu tych badań, czy tego badania drugiego, no powoduje, że optymalizujemy cały proces, no poprawiamy troszeczkę, czy pozwalamy lekarzowi podejmować lepsze decyzje, lepiej poinformowane decyzje, tak, przewidywać, kiedy właśnie pewne interwencje podjąć i w jaki sposób. Te dwa rozwiązania rzeczywiście są oferowane już na całym świecie, sprzedawane bądź testowane przez kliniki, więc no, jesteśmy na takim, jakby to powiedzieć, etapie product market fit, tak, czyli dopasowywania i pokazywania korzyści z tych rozwiązań dla konkretnych klinik leczenia niepłodności. Największe wyzwania to są rzeczywiście tak jakby no, zbudowanie czy uświadomienie, czy właśnie pokazanie tej wartości sztucznej inteligencji, tak? To znaczy, tak jak mówiłem, ta sztuczna inteligencja to nie jest takie coś, co zastępuje lekarzy, tak? Tylko rzeczywiście pokazanie lekarzom, że ona ich bardzo dobrze jest w stanie wspierać, tak? Że w jakimś sensie nie muszą tych decyzji podejmować samodzielnie w pełni, tylko rzeczywiście mają kogoś do pomocy, kto jest ich w stanie wesprzeć może w jakichś trudnych przypadkach, bądź wskazać na jakieś rzeczy, które są w stanie przegapić. To ma ogromną wartość i moim zdaniem no, zrozumienie tego, czy pokazanie tego jest tutaj największym wyzwaniem.